No, dzień dobry z rana, niedzielnego rana, moi drodzy. <clears throat> Lecimy i zbieramy złomik. Jedna jest. <clears throat> Jedna jest i jest druga na żywo. No, coś mi się zdaje, że tu będzie duży ruch, główna ulica. <clears throat> A i pewno do kościołka się ludzie budzą. Ale jak jechałem tym rowem, ale tam jeszcze daleko, to tych puszek tu leżało, tylko nie wiem, czy ja dam radę <clears throat> taki duży obszar przejść, no bo nie było gdzie stanąć samochodem na tym odcinku. Dopiero tutaj znalazłem jakiś zjazd. Także jest. O, a jest tych puszek. Żeby ino siatki starczyło. Odezwę się za chwilę. No i mamy, zobaczcie, jak pięknie leżą i wołają mnie. <clears throat> Teraz tak. Roczek się zaczął. Trzeba zacząć demontaże złomowe i robić wysyłki. Robić wysyłki i czekać na zyski, moi drodzy. Chociaż na tam na, na Metaleo to ostatnio patrzyłem, ceny jeszcze tak tej miedzi jakby nie za bardzo w górę poszły, ale to nic. Do tego czasu to może uda mi się to wszystko rozebrać, bo tamtej miedzi też mam troszkę do przygotowania. A zająłem się kładem i to tak troszeczkę demontaże zeszły na drugi plan. <clears throat> A jest tam puszka. Kurde, już podwiewa troszkę. No jest fajnie. Dzisiaj może będą owocne połowy. Zobaczymy, jak to wyjdzie na podsumowaniu. Widzimy się za chwilę. No i nie wiem, czy zauważyliście, ale mam rękawiczkę. I to jest niesamowite, że ja mam rękawiczkę. I do tego na żywo dwa cenne, o, nawet cztery. I ktoś zgubił kawałek bieżnika z ciężarówki. To chyba musiał być chiński bieżnik.
Kurczę, ale tu jest tego. A śmieci. A i kolejna stalowa puszencja. Dobra, weźmiemy to całe. Sorry, że zaciągam noskiem troszkę. No niby zero. Termometr wskazywał. To jeszcze nie jest źle, chociaż ostatnio na plusie było dycha. Butelka zwrotna. No i pięknie. Zasilam reklamówę dla, dla Kubusia i Sylwana. Dobra, zaraz przejdziemy i na przejedzie. I tak, moi drodzy, stacja numer dwa. Tam zrobiłem prawie kilometr. O, ponad czterysta chyba metrów w jedną stronę. Także dwie strony, no to prawie, prawie K M. Ale jak to jest taka reklama, prawie robi dużą różnicę. No myślę, że podsumowanie będzie ciekawe, bo sam jestem ciekaw. <clears throat> Tu gdzieś do tego momentu doszłem. Jeszcze może z pięćdziesiąt metrów i, i chyba jakoś tak. <laughs> Dobra, to ja się odezwę za chwilkę, nie będę zanudzać. No to czekamy, moi drodzy, na autobus, nie? Polecimy w tamtym kierunku. Kurczę, jakie stare te przystanki. Ach, łezka wokół się kręci. <laughs> Gdzie te czasy normalności? Dobra, no powiedzmy normalności. No na pewno lepsze może niż teraz. <laughs> Dobra, lecimy, bo już widzę puszkę. Ładnie dla mnie puszeczki ułożył. Dziękuję bardzo. Zrobili sobie zajazd w lesie i narzucali śmieci, butelek. <clears throat> Przyklejają się te liścia. O Boże, szmatławcu. Weź tu jeszcze widziałem. Kurczę, ale tego jest. O, i puszka.
Jeszcze tam jest jedna. Tak, moi drodzy. Trzeci przystanek, teraz do siaty i lecimy na podsumowanie. Ło. Ale dzisiaj dostałem. <laughs> Dobra, dobra. Widzimy się za chwilkę. No powiem wam, że już siły nie mam. A chcę jeszcze dozbierać tą siatę, bo chciałbym dzisiaj rekord pobić. Rekord złomowy i butelkowy. Butelkowy to już na bank pobiłem. Butelkowy ze zwrotnymi na bank pobiłem, bo tutaj to jest normalnie mnóstwo i no niektóre już mają etykiety mocno zniszczone. To takich nie biorę, bo, bo i tak pewno nie przyjmią. A i najgorsze, że, że robi się ruch, bo już jest prawie dziewiąta godzina z rana. No jeszcze po siódmej to jeszcze było w miarę, ale teraz to już budzą się do życia. Dobra, odezwę się za chwilę albo już na podsumowaniu. No i moi drodzy, jesteśmy na podsumowaniu. Nie udało mi się uzbierać pełnej tej, tego worka na śmieci, niestety. Tam już dalej była, no już mało było, ale ten wcześniej, co tam, kurczę, chciałem go doczyścić, no nie było znowu gdzie stanąć z samochodem, a już nie miałem siły kolejnego kilometra, kurczę, cisnąć albo więcej na nogach. <laughs> Dobra, zaraz to podsumujemy i no sobie powyciągam te butelki i zobaczymy, czy pobiłem rekord, czy, czy nie. Także moi drodzy, to są te butelki dla Kubusia. Nie wiem, pewno któreś odpadną. No nie wiem, coś mówił, że niektóre tam ma taki, ma tam taki jeden sklep, co nie mają problemu, ale nie wiem, czy takie to przejdą, kurde. Z tyłu niektóre nie mają w ogóle etykiety. No i teraz jeszcze jak miałem w tej torbie, to też troszkę od puszek się poniszczyły, no i tutaj trzeba będzie popodklejać trochę, bo to jeszcze jest mokre. No nie wiem, zobaczymy. No i tutaj puszki. No i w ogóle to mam gdzieś jeszcze tam reklamówkę całą, ale dobra, to wyciągnę za chwilę. Aha, no i cały wór. Zaraz ważymy to. No tu mam w reklamówce trochę tych butelek. Źle nie wyglądają. A i to, co tutaj jest. Także nieźle. No i tu trochę złomu.
No i moi drodzy, liczymy. Jest rekord, ale raczej jest, bo jest prawie pełny wór. No moi drodzy, cztery i pół kilo. Piękny wynik. Piękny wynik. Przeważnie chyba najwięcej to miałem trzy kilo. Czy ponad trzy kilo. No jest ładnie, jest ładnie. Ponad cztery kilo, a byłoby dużo więcej. No ale jest dobrze, nie ma co psuć. Pozdrawiam, cześć.